Pogoda nie sprzyja, ale jamnikowi to absolutnie nie przeszkadza. Prawda? Nie wołałem cię. Leć! Leć! A się ufajdałeś. Daj, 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 daj. O, ślina. No leć! Leć gdzie tam chcesz, no. O. Co tam dobrego wyniucham? Ty widzę, że się chyba jakiejś tej opłaty za filmowanie domagasz. Chester! Do mnie! Dawaj, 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 dawaj! Super! Rewelacja! Proszę! Ach, leć! Leć! Coś nie chcesz lecieć chyba. No dawaj! Cała polana twoja! O! Za czym tak gonisz? Chester! Do mnie! No i tym razem już nie wyszło. Chester! Do mnie! Do mnie! Do mnie, do mnie, do mnie! No niestety. No jak widać, nie zawsze łatwo jest pracować.